Proszę Państwa, rzeczywiście w ostatnich dniach mieliśmy do czynienia z absolutną kompromitacją polskiego państwa ze względu właśnie na te działania Donalda Tuska, Adama Bodnara. To postawienie Polski na poziomie Rosji czy Białorusi, jeżeli chodzi o standardy przestrzegania praw człowieka i prawa międzynarodowego, a więc mamy już nie tylko do czynienia z łamaniem polskiego prawa, ale również tych standardów międzynarodowych. I to zatrzymanie, które miało miejsce w poniedziałek, nielegalne zatrzymanie ze względu właśnie na immunitet, który łączy się również z przywilejem nietykalności, będę wspólnie z mecenasem Bartoszem Lewandowskim składał zawiadomienie. Podobnie jak zespół w związku z bezprawnym pozbawieniem wolności, w związku z nadużyciem uprawnień z artykułu dwieście trzydzieści jeden, łącznie to kara, która grozi za tego typu czyny, to dziesięć lat pozbawienia wolności decydentów, to jest tutaj przede wszystkim najważniejsze, czyli pana ministra Myrchę, pana ministra Bodnara, inne osoby, a także tych, którzy byli wykonawcami i podżegaczami. Mówię o tych, którzy tworzyli te opinie. Należy zbadać również rolę chociażby Romana Giertycha w tej sprawie, bo szanowni państwo, nie ma absolutnie żadnej wątpliwości, że te osoby na odpowiednim etapie miały wiedzę, że ten immunitet przysługuje, a próbowały dokonać tych działań, przedstawić zarzuty, bo przypomnę, że zarzuty nie są przedstawione ze względu na immunitet, dokonać zatrzymania właśnie po to, żeby uciec, uciec przed obiektywną oceną tych nieprawdziwych, niepopartych rzetelnymi dowodami zarzutów, które usiłowało, usiłowało mi się przedstawić. Więc jeżeli gdzieś mamy do czynienia ze zorganizowaną grupą przestępczą, to właśnie po stronie tych ludzi, którzy dokonali bezprawnego pozbawienia wolności, naruszyli uprawnienia i skompromitowali niestety polskie państwo.
Chcemy zwrócić uwagę, drodzy Państwo, że wydarzenia, które miały miejsce w ciągu ostatnich kilku dni, ale też tygodni i miesięcy, niestety zbliżają Polskę do standardów, które tu w Radzie Europy określanymi są standardami rosyjskimi czy też białoruskimi. Wydarzenia, które mają miejsce w ciągu ostatnich miesięcy, to jest bezprawne przejęcie telewizji publicznej, bezprawne przejęcie prokuratury, które dzisiaj widzimy, że ma skutki międzynarodowe, Ale także bezprawne zatrzymanie, przetrzymywanie w zakładach karnych dwóch ministrów, parlamentarzystów, a także ostatnie wydarzenia związane z bezprawnym zatrzymaniem i wnioskiem o areszt pana posła Marcina Romanowskiego pokazują, że Polska rzeczywiście staje się krajem, który jest na ustach polityków, dyplomatów, urzędników obok takich krajów jak Rosja czy Białoruś, gdzie nie przestrzega się standardów demokratycznych, gdzie narusza się prawa człowieka, gdzie torturuje się e, więźniów politycznych. To wszystko, drodzy Państwo, niestety dokonuje rząd, liberalny rząd Donalda Tuska.
Czy to, co wydarzyło się w sprawie pana Romanowskiego, no jest kompromitacją prokuratury i rządu Donalda Tuska?
Tą sprawę prowadzi prokuratura. Proszę tego nie wiązać bezpośrednio z rządem. Prokuratura jest... Wszystko robimy, aby prokuratura była niezależna. Tak, to jest poważna wpadka prokuratury. Mam nadzieję, że szybko zostaną wyciągnięte wnioski i szybko ta sprawa zostanie naprawiona. Choć ja chciałbym na tą sprawę patrzeć znacznie szerzej, bo patrzę na gigantyczną pracę zespołu śledczych w Prokuraturze Krajowej, którzy przygotowali przecież wszelkie niezbędne dokumenty, aby postawić zarzuty panu Romanowskiemu i tej roboty na pewno nie można przekreślać.
No ale nie sprawdzili tego, że jest immunitet, który, no można powiedzieć, że to jest kruczek prawny, no tak, ale jednak działa, tak? Jakby wczoraj pan Romanowski został zwolniony z aresztu.
To tutaj tylu ilu prawników, tyle opinii, natomiast ja nie zamierzam dyskutować z werdyktami sądów. Nigdy tego nie robiłem i teraz także nie będę. Taka jest decyzja sądu. Prokuratura musi się do tej nowej sytuacji ustosunkować, przygotować stosowne dokumenty. Ja jestem przekonany, że po tym, co słyszałem w taśmach pana Mraza, po tym, co mówił pan Romanowski na tych taśmach, nie mam żadnych wątpliwości, że w Ministerstwie Sprawiedliwości działała zorganizowana grupa przestępcza, a miejscem członków zorganizowanej grupy przestępczej jest więzienie.
No, nie wiem, dlaczego jest mowa o kompromitacji, nie znamy uzasadnienia postanowienia sądu. Możemy się tylko domyślać, ale to domysły to nie jest dobra, dobry doradca. Jedno jest pewne, pan Romanowski, jego kumple muszą być rozliczeni za wszystkie łajdactwa, które zostały popełnione przez ostatnie lata na szkodę Funduszu Sprawiedliwości, a tak naprawdę na szkodę obywateli, którzy mogliby korzystać z tych, z tych środków. Pan Romanowski, jak pokazują nagrania jego najbliższego współpracownika, no chyba sporo ma za uszami. Dobrze by było, żeby dość szybko prokuratura, a potem sąd zajęły się tego, tego typu sprawami. To jest normalne w demokratycznym państwie, że niekiedy albo bardzo często sąd nie zgadza się z prokuraturą. Od tego mamy niezależne sądy, od tego mamy niezawisłość sędziowską, żeby orzekać zgodnie z przepisami prawa i zgodnie ze swoim doświadczeniem życiowym. Także ja też rozumiem, że prokuratura ma możliwość złożenia zażalenia na to postanowienie i myślę, że będzie wykorzystywała wszystkie możliwe środki do tego, aby wreszcie pan Romanowski odpowiedział za swoje czyny.
Ale jeszcze do wczoraj politycy koalicji rządzącej i część prawników, prokuratorów mówiła, że to nie ma możliwości, żeby ten immunitet ze Zgromadzenia Rady Europy Pozwalał na to, żeby pan Romanowski opuścił areszt, a tak się stało.
Są różne opinie prawników. Niektórzy twierdzą, że ten immunitet obejmuje całą, <clears throat> całą, cały rok, bez względu na to, czy trwa posiedzenie, czy sesja Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, czy też nie. Są też inne opinie. Ja opieram się na tym, co, co zasądził sąd, co, co, jaką decyzję, decyzję wydał sąd. Wierzę, że sąd opierał się na przesłankach merytorycznych, a jeśli prokuratura nie zgadza się z postanowieniem sądu, zawsze może złożyć zażalenie.
Jeśli chodzi o sprawę posła Romanowskiego, czy to jest kompromitacja prokuratury, pana zdaniem?
No, to jest zaskakująca i taka rodząca bardzo wiele pytań sytuacja. Muszę powiedzieć, że o północy, kiedy ta informacja się rozeszła, ja nie mogłem do, potem długo zasnąć, bo zastanawiałem się, co się właściwie wydarzyło i nie wiem tego, na jakim etapie nastąpił problem i nastąpił błąd ludzki, dlatego że było wiadomo i my to również wiedzieliśmy, że są rozbieżne opinie prawne, jeżeli chodzi o skalę, zakres obowiązywania tego immunitetu z Rady Europy, którym, którym posługuje się pan minister Romanowski, a skoro były pytania, były wątpliwości, no to chyba nie należało robić tak spektakularnej akcji jak taki rodzaj publicznego zatrzymania pana ministra. Chcę bardzo jasno powiedzieć, ta sytuacja, która nastąpiła dzisiaj w nocy, to zwolnienie z aresztu pana Romanowskiego w niczym nie zmienia istoty sprawy. Istota sprawy jest taka, że mamy pieniądze publiczne, które zostały sprywatyzowane przez pana Ziobrę, pana Romanowskiego i całą tę grupę Suwerennej Polski. Wykorzystywali te pieniądze absolutnie niezgodnie z ich przeznaczeniem, niezgodnie z założeniami, które legły u, u podstaw funkcjonowania tego funduszu i ta sprawa musi zostać wyjaśniona. Zatem źle się stało, że dzisiaj rozmawiamy o tym, czy pan Romanowski słusznie czy niesłusznie był zatrzymany, a nie rozmawiamy o tym, że zostały ukradzione ogromne pieniądze publiczne.
Jeśli chodzi o y, sprawę y, i Funduszu Sprawiedliwości i innych afer z czasów rządów PiS, czy pana zdaniem ta sytuacja sprawi, że ono wyhamuje rozliczenie tych afer, y, czy może, być może przyspieszy? Być może Ministerstwo Sprawiedliwości dojdzie do wniosku, że jakby opinia publiczna już straciła trochę zaufanie do prokuratorów, no bo mamy sytuację, w której najpierw dochodzi do spektakularnego zatrzymania, a potem zostaje w tych samych, na, na świetle tych samych kamer pan Romanowski, pan poseł Romanowski zostaje wypuszczony.
No, po, po pierwsze, my musimy dokładnie poznać istotę sprawy, co się właściwie wydarzyło, poznać odpowiedzialnych i muszą zostać wyciągnięte konsekwencje, także konsekwencje personalne wobec osób, które doprowadziły do tego, że najpierw pan poseł jest zatrzymywany, a potem po nocy się go zwalnia. Tym samym prokuratura przyznaje się do podstawowego błędu. No, prokuratura w Polsce po pierwsze musi być apolityczna, ale po drugie, i to jest jeszcze ważniejsze, bym powiedział, musi być profesjonalna. Musimy mieć pełne zaufanie do działań prokuratorów, że krótko mówiąc wiedzą, co robią.
Czy ta sytuacja wyhamuje rozliczenie afer PiSu? Mieliśmy pana Wąsika i Kamińskiego, którzy po dwóch tygodniach opuścili więzienie. Pan Romanowski nie spędził więcej niż ponad dobę w areszcie.
Czy to oznacza, że prokuratura będzie bardziej ostrożna? Nie wiem, Polacy powinni się spodziewać, że te decyzje rządu związane z rozliczeniem tego, co robił poprzedni rząd, będzie znacznie mniej spektakularne niż to, co obserwowaliśmy dotychczas?
Bez wątpienia to jest lekcja dla nas wszystkich, ale absolutnie nie wyobrażam sobie sytuacji, że, ta sytua- że, że ten, to zdarzenie będzie miało wpływ na rozliczenia. Nie. Tak jak zapowiadaliśmy, wszyscy będą rozliczeni, wszyscy, którzy złamali prawo, poniosą tego konsekwencje. Ta e, sytuacja tylko pokazuje, że musimy absolutnie e, wnikliwie przygotowywać wszelkie dokumenty, akty i decyzje, które bez wątpienia e, powinny być apolityczne, a merytoryczne w oparciu o literę prawa i o przepisy, e, które dotyczą nas wszystkich. Nie ma świętych krów, pan Romanowski nie jest tą świętą krową i nikt nią nie jest. I nikt nie jest ponad prawem.